Cześć, witam Cię na moim kanale BudzenieSięDoSiebie. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z tematem, który na pewno sama bym nie wymyśliła. Ale życie lubi mnie zaskakiwać i lubi wymyślać tematy. I robi to w sposób, którego naprawdę nie da się zaplanować. Chcę Ci powiedzieć, co się dzisiaj wydarzyło. A mianowicie, dzisiaj osrała mnie wiewiórka. Dokładnie tak, tak jak słyszysz. Wiewiórka. Osrała mnie wiewiórka. To nie metafora, to nie poetycki obrazek. To po prostu życie. I ostatnimi miesiącami mogę śmiało powiedzieć moje życie. Jak to się stało? Idę sobie spacerkiem na spacer z moimi psami, spokojnie, w swoich myślach, w tej jeszcze porannej energii. Park puściutki, cisza. Ja, moje psy, jeszcze próbuję dojść do siebie i, i wiewiórka. I nagle pac. I zanim w ogóle zrozumiałam, co się stało, poczułam ten irracjonalny moment pod tytułem serio? Czy naprawdę właśnie teraz? Stojąc więc na tej ścieżce, psy patrzą na mnie jak na jakąś atrakcję dnia. Ja patrzę w górę, a tam na drzewie siedzi ona. Wiewióra. Czarna wiewiórka. Tak, czarna, nie ruda. Nie ruda, czarna, zupełnie obojętna, jakby powiedziała, kobieto, mam swoje życie, nie dramatyzuj. I wiesz co, w pierwszej chwili się śmiałam, no bo co innego można zrobić. Ale potem, jak to ja, zaczęłam analizować, kombinować, myśleć, doszukiwać się w tym wszystkim, co to miało znaczyć. Bo ja wiem, że czasem życie do mnie mówi. Nie zawsze subtelnie, czasem przez rozmowę, czasem przez człowieka, a czasem, jak się okazuje, przez czarną wiewiórkę, która akurat hmm, ma gorszy dzień trawienny, albo może ja byłam w złym miejscu i nie o tej porze.
No właśnie. I wtedy pomyślałam, okej, Ewa, jeżeli wszechświat robi coś takiego, to może jednak warto się zatrzymać i usłyszeć, o co mu tak naprawdę chodzi? Bo ja naprawdę czuję, że to nie był przypadek. Nie ma przypadków, jak wiemy. A już na pewno nie w moim życiu i nie teraz. I przyszły mi do głowy takie trzy rzeczy. Pierwsza to lekkość. Wiewiórka nie analizuje, nie planuje, nie zastanawia się, co kto o niej pomyśli. Ona po prostu robi swoje i idzie dalej. A ja? Ja potrafię analizować trzy dni i trzy noce, co można po prostu puścić, nie analizować. Nie warte ta sytuacja, ta czy inna była, żebym przez trzy dni zachodziła w głowę. I ta historia była takim, no powiedzmy, żartem wszechświata. Takim jakby wszechświat chciał mi powiedzieć, kochana, weź to trochę lżej, naprawdę nie musisz mieć nad wszystkim kontroli. Po drugie, pozbywanie się tego, co niepotrzebne. To brzmi może śmiesznie, ale symbolicznie coś zostało ze mnie zdjęte. Jakiś ciężar, napięcie, presja, coś, co i tak nie było moje. Wiewiórka zrobiła swoje, a ja zrobiłam krok dalej, lżejsza. Lżejsza od moich, a może już i nie moich przekonań. Zrobiłam się lżejsza dosłownie i w przenośni. Po trzecie, dystans do siebie. Hmm, i tu jest bardzo ważny punkt. Ja naprawdę nieraz w życiu byłam zbyt poważna, zbyt odpowiedzialna, zbyt czujna, a tu wszechświat mówi mi, Ewa, no błagam, uśmiechnij się. Życie nie zawsze musi być poważne. Życie nie zawsze musi być tak i wyglądać, jak sobie zaplanujesz czy poukładasz. Czasem po prostu życie toczy się swoim torem. Czasem po prostu najzwyczajniej życie jest śmieszne.
I to jest dokładnie to, co chcę zabrać ze sobą na kolejny dzień. I na kolejny, i na kolejny. Tę lekkość, tę zgodę na to, że nie wszystko ma sens od razu i że czasem najlepsze, co mogę zrobić, to się uśmiechnąć, wytrzeć to coś z mojej kurtki i pójść dalej. Bo każda z nas ma takie momenty. Może niekoniecznie z wiewiórką, ale wiesz, takie chwile, kiedy życie robi coś nieoczekiwanego, przewrotnego, czasem nawet głupiego. I to jest w tym piękne, że z takich momentów rodzi się coś prawdziwego. Zatrzymanie, refleksja, lekkość. Więc kończąc dzisiaj ja, osrana przez wiewiórkę, biorę to jako mały, humorystyczny, ale bardzo jasny znak. Ewa, idź lżej, odpuść, nie dźwigaj tego, co cię nie dotyczy i co już ci nie służy. I śmiej się częściej, bo życie naprawdę potrafi być cudownie absurdalne. Dziękuję Ci, że tu jesteś i że słuchasz moich historii. Jeśli ten odcinek Cię poruszył albo wywołał uśmiech, będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz tu ze mną na dłużej. Zasubskrybuj kanał i podaj ten odcinek dalej, może trafi do kogoś, komu dziś doda lekkości. Będzie mi bardzo miło, jeśli wirtualną kawą zechcesz wesprzeć powstawanie kolejnych odcinków. Poniżej znajdziesz link. Z wdzięcznością raz w tygodniu wybieram jedną osobę spośród wspierających i obdarowuję ją drobnym upominkiem. Z wdzięcznością Twoja Ewa.